Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy taki challenge, który samochodzik z tych szesnastu pojedzie najdalej, wygrywa. Więc zostańcie do końca odcinka, żeby zobaczyć, który z tych samochodzików będzie zwycięzcą. No i zaczynamy od pierwszego samochodzika. Jeśli będzie remis, na przykład, że będą dwa najlepsze samochody, yy, najlepsze, no to wtedy oczywiście pomiędzy nimi będzie się toczyć dodatkowa walka. Więc zostańcie yy, ze mną, żeby zobaczyć, jak ten odcinek się rozstrzygnie. No dobrze, a my przechodzimy do pierwszego sama, samochodzika, a mianowicie tego czarnego. No i zaraz się dowiemy, jak pójdzie czarnemu samochodzikowi i odchylamy go. No i pojechał taką odległość, więc w tamtym miejscu oczywiście zostaje, a my przechodzimy teraz do kolejnego samochodzika. No i zaraz się dowiemy, jak pójdzie zielonemu samochodzikowi. Już go bierzemy tutaj na start i pojechał troszeczkę bliżej, więc zostaje w tym miejscu. Przechodzimy do kolejnego samochodu. No i jak pójdzie tutaj białemu samochodzikowi? No, to było całkiem niezłe, no ale tutaj widzimy, zjechał w bok. Więc przechodzimy do kolejnego auta. I to będzie taki, taki biało-niebieski, jeśli chcecie, to wam pokażę. O! I to właśnie on teraz będzie startował. Bierzemy go na linię startu i startujemy. No i powiedziałbym, że jest na równi z zielonym samochodzikiem. Troszeczkę go tutaj wyprzedził. Więc pora na kolejne auto. No i mamy złoty samochodzik. No, bardzo dobry wynik. Co prawda przepchnął ten czarny samochodzik, ten złoty, ale naprawdę świetny wynik. No na razie są dwoma najlepszymi samochodzikami. I ten czarny, i ten złoty, który przed chwilą startował. Więc pora na kolejny samochodzik. I no genialnie, prawie i dogonił y, czarnego samochodzika, który startował jako pierwszy, no ale jednak troszeczkę mu tam zabrakło, więc pora na kolejny samochodzik. No i jak pójdzie żółtemu samochodzikowi? Jestem mega ciekawy, jak to będzie.
No niestety tutaj słabiutko. Jest co prawda troszeczkę taki uszkodzony. Musiałbym mu tutaj opony poprawić. Może jeszcze spróbujemy jeszcze raz. Specjalnie dla was. I no niestety słabiutko. Więc on zostaje tutaj w tym miejscu i przechodzimy do kolejnego auta. Na razie najgorzej poszło żółtemu samochodzikowi. Zobaczymy, jak srebrnemu. No prawie, że dogonił czarnego samochodzika, no ale zabrakło mu tam niewiele. Może i nawet kilka centymetrów. Musiałbym tam dokładnie przeliczyć. Ale teraz najważniejsze jest to, że teraz będzie startował kolejny samochodzik, a mianowicie niebieski. Jak spojrzymy sobie na markę, to to jest chyba Volvo. Spojrzymy sobie z tyłu. Volvo. Tak, to jest Volvo. Nawet możemy po znaczku zobaczyć. I właśnie teraz będzie startować. No i start. Oj, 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 wjechał w żółty samochodzik. Przewrócił go, ale żółty samochodzik dzięki temu jest troszeczkę dalej. No obecnie to niebieskiemu poszło najsłabiej. Więc pora teraz na kolejny samochodzik. Na razie liderem jest ciągle nasz pierwszy samochodzik, który startował, czyli ten czarny. Ale to się oczywiście może zmienić, bo teraz pora na kolejny srebrny samochodzik Hyundai'a. Hyundai'a tutaj mamy. I no niestety kawałek mu zabrakło, więc będzie teraz pora na Opla, Opla Corsę. Opla jeszcze nie mieliśmy w tym odcinku. Nie startował jeszcze ani jeden Opel, a to mamy, tutaj mamy akurat Corsę i ustawimy go. Zobaczymy, czy mi się uda. Ależ daleko poleciał Opel Corsa, widzieliście to? Prawie dojechał do kolejnych drzwi, no niewiarygodne. I to on teraz będzie chyba liderem tych wszystkich aut. Zobaczcie, nawet go prawie nie widać. Tak daleko pojechał. No naprawdę niewiarygodne, nie spodziewałbym się tego. Ale teraz będzie startować kolejny samochodzik, czyli to będzie takie niebieskie Porsche.
Zaraz ustawimy go tutaj na linii startu. I jestem bardzo ciekawy, czy uda mu się wyprzedzić w ogóle Corsę, czy w ogóle jeszcze jakiemuś samochodowi uda się przegonić Opla Corsę. No i mamy Porsche. No niestety pierwsza próba nie za bardzo udana, tak trochę skręcił. Startujemy teraz czarnym yy, Volkswagenem, tak. Taki trochę dostawczy, jak gdyby. Obił się, obił się o niebieski samochód. Co prawda wyprzedził żółty teraz. No ale ciągle to nie jest dobry wynik, jeden z najgorszych. Przechodzimy teraz do kolejnego Porsche, tym razem w innym kolorze. I wjechał w bok, obok i zostały nam jeszcze ostatnie dwa auta B M W. No, widzieliście to, co prawda jemu się tak nie udało, temu B M W, ale dzięki temu tamten szary samochodzik dogania Opla Corsę, więc jeszcze ma szansę, jakby ktoś tam go przepchnął do przodu. No ale to jest już ostatni samochodzik w dzisiejszym odcinku. Spojrzymy sobie, jaka to nazwa. Golf chyba w ogóle mi nie przypomina. Volkswagen Golf, tak widzę taki delikatny znaczek Volkswagena. I I było blisko, aby było przegonione, no ale ostateczny werdykt. Najsłabiej poszło niestety żółtemu samochodzikowi. Drugie miejsce zajął ten niebieski, który i się oni ciągle pomiędzy sobą wyprzedzali. Kolejne miejsca zajęli niebieski samochód, czyli Porsche razem z drugim Porsche. Troszeczkę wyżej uplasował się Volkswagen, ten terenowy. Jeszcze wyżej Hyundai, taki srebrny, nowej generacji. Dalej taki kabriolet, ja bym to powiedział, biało-niebieski. Następny w kolejności złoty samochód, czyli yy, Chevrolet razem z jakimś zielonym oraz B M W. Dalej mamy czarnego samochodzika, który myślałem, że, że uplasuje się najlepiej.
Oplem Corsa to w ogóle jestem bardzo zdziwiony, ale zaraz sobie do niego przejdziemy. Tutaj mamy kolejną parę. Szary samochodzik, który myślałem, że zajmie drugie miejsce i drugi, który tutaj pojechał jako ostatni. Na, oboje na trzecim miejscu się y, uplasowali, więc mogą już od razu dostać sobie y, brązowy puchar. Tutaj mamy srebrny puchar i to jest taki srebrny Mercedes. No a na pierwszym miejscu mamy Opla Corsę, akurat w kolorze białym i on zdobywa złoty puchar, pierwsze miejsce, najlepszy ze wszystkich samochodzików. I to on tutaj wygrywa. No dobrze, to mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Oczywiście subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Do zobaczenia!